Przede wszystkim no, chcę z wielkim poruszeniem przyznać, że po 39 latach wszystkich nas szokowało, że pan no, znalazł się w takiej sytuacji. No, pan mówi, że to jest troszkę dla pana, że jest pan takim człowiekiem zamkniętym, jest to dla pana, rozumiem, jakaś nowa historia, którą pana próbuje. Ale trudno ją akceptować, biorąc pod uwagę to, co działo się 39 lat temu, a szczególnie, że jest pan też no, takim powiernikiem dobrej pamięci z tamtego czasu, więc może czas najwyższy, żeby i pana głos tutaj wybrzmiał, bo obserwuję, jak to w dzisiejszych czasach młodzi ludzie wypowiadają się na ten temat, naprawdę nie mając wiedzy, z jakimi dylematami wtedy wyście się mierzyli i jak to jest dzisiaj. I wiem, że dla pana to na pewno był też taki młodzieńczy trochę czas. Pewnie było wtedy dużo takiego też wigoru, prowokacji. I bardzo bym chciał, żeby pan po prostu o tym opowiedział, bo to jest coś, co nie może pozostać jakby gdzieś tam tylko w jakiejś tajemnicy. Jak to było? Pewnie największą ciekawością dla ludzi z Nowej Huty jest to, jak burzono pomnik Lenina.
Znaczy, zacznę może od początku. To myśmy, jak powstała Solidarność, to jeszcze chodziłem wtedy do tej słynnej szkoły chilowskiej, tak zwanej przyzakładowej.
Tak.
I tam 99% naszej klasy się już zapisało do Solidarności.
Na Złotej Jesieni. Aha.
Natomiast jak zacząłem pracę właśnie, to no, kilka miesięcy po tym, jak zacząłem pracę na walcowni gorącej, ogłoszono stan wojenny. A więc ja się spakowałem, zrobiłem kanapki i pojechałem prosto na hutę. No i byłem tam aż do pacyfikacji. Na szczęście mi się udało uciec z tego zmiatacza, bo byłem na zmiataczu chwilę, a jak wjechali, to gdzieś tam za piecami takie było przejście i gdzieś tam sobie uciekłem. No i tyle. No i potem przez jakiś czas żeśmy pracowali pod, że tak powiem, ochroną, bo zakład był otoczony przez ZOMO i tam i wojsko, i ZOMO przez jakiś tam czas byli na terenie zakładu non-stop, także.
Ale skąd...
Na gorącej strajk się szybko skończył, ponieważ jak się tam później dowiedziałem, tam było za dużo tych wszystkich komuchów i dali się przekonać tam jakiemuś pułkownikowi, żeby ten strajk zakończyć. Ja byłem chyba jedyny, który tam krzyczał i stawiał jakiś jeszcze opór, ale on powiedział mi, że jestem za młody i że nie mam tu nic do powiedzenia.
No więc wie pan, ciekawi mnie to, skąd w panu wziął się ten bunt, bo ja wysłuchałem przy okazji rocznicy stanu wojennego wystąpienia generała z tamtego czasu.
No to mam tyle ze strajku. Tak.
To nie było tylko ogłoszenie stanu wojennego, ale on również wygłosił taką odezwę do społeczeństwa. I tak podejrzewam, że wielu ludzi w to uwierzyło, wielu ludzi poszli tą drogą. Co było takim, co było pana źródłem takim głównym oporu? Czy to jakieś rodowody, czy może to, że pan zaobserwował jakieś rzeczy?
Mi się wydaje, że Dziadek już miał pierwsze problemy, pamiętam, z komuną.
Aha.
Też był ileś tam razy karany, a to za jakieś tam dostarczanie kontyngentu, a to za coś tam. Nie pamiętam, pamiętam, że przeglądałem te kwity i on tam też dziadek dość ostro walczył z komuną i już miałem od dziecka zakorzenione, że komuna to zło, no bo
No to najciekawsze. To niech pan powie, co panu dziadek mówił. Pamięta pan te historie różne?
był skazywany kilka razy, siedział parę razy w jakiejś tam kolegia, bo no miał 8 dzieci, pan, i wychować 8 dzieci, no to nie jest takie proste, tym bardziej jak się ma nieduży kawałek pola. A oni jeszcze mu tam kazali i jakieś tam zboże oddawać, no co się buntował. No, za wiele nie pamiętam, pamiętam tylko tyle, że mnie, tam resztę pamiętam z kwitów, bo przeglądałem tam kwity, tam kilka razy był karany.
No jak pan zaczął pracować na tej hucie, bo rozumiem, że był też jakiś klimat wśród uczniów, prawda, tam na Złotej Jesieni, bo tam pan się uczył, prawda?
Tak, tam 99% klasy się natychmiast zapisała do Solidarności.
No, no.
Myśmy wtedy byli w ostatniej klasie trzeciej, mieliśmy po 17 lat, jak się to zaczęło i poza jednym chłopakiem, który się wyłamał i dlaczego tam pozostali, wszyscy się zapisali do Solidarności, zresztą nawet nas namawiał do tego, taki profesor Kuźniak się nazywał i on tam też coś działał w tej Solidarności szkolnej, no i tak już poszło.
Mhm. Pan pamięta, czy wyście wtedy wierzyli w to, że to może przynieść jakąś zmianę, czy to był po prostu taki bunt, taki opór, bo wtedy się oporniki nosiło w klapach?
Tak, też nosiliśmy. Znaczy myśmy byli pewni, że to w końcu musi paść ten system, no także byliśmy jeszcze młodzi, na początku to była jakby, nie wiem, no nikt nie lubił milicji wtedy, prawda, bo wiadomo, że milicja lała za wszystko, więc najpierw to mogliśmy się na nich trochę odegrać, także mieliśmy taką grupę, stworzyłem kilkanastu chłopaków, mieliśmy zawsze procę, benzynę i tak dalej.
Tak.
No i korzystaliśmy z każdej akcji, jaka tylko była na terenie Nowej Huty. Przeważnie się zaczynała podarką, no ale no byliśmy na każdej barykadzie, jaka była, no najsłynniejsze.
No tak. Bo zapewne pan pamięta każdą mszę o 11 w niedzielę i po niej no, te manifestacje, które się odbywały.
Tak, no nawet jak nie było raz policji, pamiętam, to było najbardziej zabawne, że raz o dziwo nie było policji, taka babcia wyszła na to skrzyżowanie, bo myśmy się tam głównie złych świateł gromadzili, krzyknęła: Pan Bóg nie chce partii, no i od razu było hasło atakujemy i zaatakowaliśmy wtedy komisariat na Złotej Jesieni, właśnie tam żeśmy go wrzucili benzyną. Oni wtedy już tam oczywiście mieli te okna zasłonięte, mieli blindy takie porobione z blachy i tylko mieli otwory strzelnicze.
Mhm.
I pamiętam jak dzisiaj, że mój kolega Andrzej Dykas, który biegł obok mnie, miał mi odpalać benzynę, bo ja miałem dwie butelki <laughs> benzyny.
Mhm.
Nagle patrzę, faceta nie ma, dostał po prostu w głowę pierwszym strzałem, czyli tym takim dużym gazem.
Mhm.
Dostał po prostu w głowę i padł. No ale kilka godzin później go spotkałem na rondzie Czyżyńskim z zabandażowaną, zakrwawioną głową i byłem właśnie zszokowany, nie wiedziałem, co się z nim stało, czy mnie co uciekł, czy coś. <laughs> Mówię, nie bardzo w to wierzyłem, także, ale no, takich akcji było dużo. No.
Bo można powiedzieć, że ten okres buntu on się wiązał sprzed roku 81, później stanu wojennego i po stanie wojennym, prawda?
Pamiętam,
Kiedy już może...
no tak, no myśmy się nie mogli pogodzić z jakiś tam stan wojenny, jakieś ograniczenia, no to już w ogóle było dla nas kowina policyjna i tak dalej, no.
Pan pamięta tą niedzielę stanu wojennego? Pan się spodziewał, że tak będzie?
Znaczy w ogóle nie przypuszczałem.
Mhm.
Jeszcze nie siedziałem tak bardzo w tej całej polityce, więc obserwowałem to tylko jako młody chłopak, no.
I pamięta pan ten dzień, tą niedzielę, 13 grudnia?
To tak, jak mówię, no ja się od razu spakowałem, jak się zrobiłem sobie kanapki i pojechałem prosto na hutę.
Aha.
Pamiętam jak dzisiaj, no już zostałem do momentu pacyfikacji.
Mhm. To proszę opowiedzieć o tym, bo to jest rzeczywiście no te chyba największe tajemnice, które posiadają tylko ci, którzy byli za tą bramą.
No pacyfikację to ja pamiętam tylko tyle, że wjechał wóz pancerny, rozwalił takie wielką, wielką bramę na zmiataczu, wpadli zomowcy, tam ludzie siedzieli na nie sala oporu, ludzie siedzieli po prostu na ziemi, no i oni wpadli, zaczęli pałować i wyprowadzać i wtedy uciekłem stamtąd. Tam jaka była dalej tam akcja, to nie wiem, bo stamtąd uciekłem, poszedłem na swój zakład pracy, na moim zakładzie pracy, jak mówię, no, wydział obok to jest, także tutaj ludzie byli zgromadzeni, przyszedł jakiś pułkownik, który zaczął ich namawiać, żeby strajk przerwali, no i byłem jedyny, który tam krzyczał, że absolutnie, że strajkują coś tam, no ale jak mówię, no, powiedział mi ten facet, że jestem za młody i że nie mam tu nic do powiedzenia, nikt mnie nie poparł, więc strajk rozwiązali i to są moje wspomnienia ze strajku.
Aha.
Natomiast wjazd tych zomowców na zmiatacz wyglądał strasznie, no bo dlatego szybko stamtąd się ewakuowałem i no i współczuję ludziom, których tam wtedy wygarnęli.
Mhm.
Wtedy no właściwie zaczęły się od razu część, wywozili od razu chyba do internatu, jak się nie mylę, także to było wszystko przygotowane, także samochody stały i prawdopodobnie tych ludzi, których widzieli, to prawdopodobnie wszyscy wylądowali w internacie.
No a jak wyglądał powrót do pracy?
Na drugi dzień, no, wróciłem, na drugi dzień przyszedłem do pracy i jak mówię, no tam cały zakład był tam co kilkanaście, czy tam co kilkadziesiąt metrów jakiś tam stał zamowiec i hala była okrążona, ale pracowaliśmy niby w miarę, tak, znaczy na tej zasadzie, że oni się nie kręcili po terenie zakładu, tylko zakład był obstawiony, hala była obstawiona, natomiast ewidentnie po zakładzie kręcili się ubecy, bo to było widać, że to są ludzie, no tam się praktycznie wszyscy znali, prawda, jak to na jednym wydziale, nie?
Mhm. Mhm.
Także ewidentnie byli ubecy, były też w biurowcu, sobie zrobili placówkę żołnierze, tam właśnie urzędowali oficerowie.
Mhm.
To jest to, co pamiętam. No i pracowało się normalnie na tyle, na ile każdy tam robił no, co musiał praktycznie, tak, ale widać było, że ludzie no niechętnie pracują pod ochroną, że tak powiem. No mój ojciec już tego dnia nie poszedł do pracy właśnie.
Mhm.
Powiedział, że on nie będzie pracował pod nadzorem i
Ale ja jestem ciekawy, czy pan jest w stanie sobie przypomnieć trzy kolejne niedziele, które były? Ta niedziela, w której ogłoszono stan wojenny, później był tydzień pracy, później była znowu msza w niedzielę 20 grudnia, tuż przed Wigilią.
tak.
Potem kolejna niedziela była już po Wigilii, po święcie i trzecia niedziela była w Nowym Roku. Czy pan jest w stanie przypomnieć sobie klimat tych niedziel? No bo rzeczywiście to życie, ludzie się zbierali, Kościół był jednak tym miejscem i czasem, gdy ludzie się zbierali, prawda?
Jeżeli nie było zadymy, to nie pamiętam. <laughs> Jak była zadyma, to
<laughs> Ale były, wie pan, że <laughs> każdego tygodnia były.
zadymy pamiętam wszystkie, może nie po kolei, natomiast no, przeważnie zadymy były 13. To było takie pewne, że myśmy byli przygotowani wtedy, uzbrojeni i czekaliśmy tylko na tego 13.
Tak.
Natomiast tych niedziel poszczególnych nie pamiętam, no to
Dobrze, panie Marku, to my wrócimy do tego, ale mnie interesują dwie postacie bardzo znane i pana wypowiedź.
zima. Tak.
Po pierwsze, no jednak Władysław Frasyniuk, bo on tak naprawdę pana przywołał i to jest naprawdę godne najwyższego szacunku, że człowiek po 40 latach potrafi pamiętać przyjaciół z więzienia, więc no, ja odnoszę się do tego z wielkim szacunkiem. Co pan pamięta z tamtego czasu?
No, wszystko. <laughs> Ja w ogóle byłem na Kurkowej w Gdańsku w areszcie śledczym chyba kilka dni przed Władkiem Michnikiem i Lisem, bo ich chyba wtedy zamknęli wszystkich trzech na raz.
Mhm.
Tu Władek trochę nie zna historii, bo okrzyk jebać komunę powstał na Kurkowej. Tam była taka moda, że po 22, jak już klawisze zrobili obchód, pogasili światła, któryś tam wchodził na okno, czy na lipo tak zwane, no i krzyczał dobranoc złodzieje. I tam cały kryminał krzyczał dobranoc, dobranoc. No ja wpadłem na pomysł, że będzie jebać komunę. No i dołożyłem ten swój okrzyk i ten okrzyk już był tam non-stop do czasu, aż mnie stamtąd wywieźli. Nawet pierwszy raz na dechach wylądowałem, dostałem chyba 14 dni. Wsadzili mnie do bunkra, do piwnic. No ale byłem na tyle wysportowany, że jak podskoczyłem do kraty i się podciągłem, to widziałem na spacerniku nogi chłopaków zachodzą, bo tam taki czas w środku był spacernik.
Mhm.
I jeszcze stamtąd krzyczałem i pamiętam, że byli zadowoleni, że jeszcze żyję.
No ale czy ja dobrze rozumiem, bo wyście siedzieli w Gdańsku, tak?
A najpierw w Gdańsku, ale my wtedy żeśmy się jeszcze nie znali, a potem myśmy się poznali w Łęczycy w ogóle. Jak Władka przywieźli, no to Władek, ja tam byłem parę dni wcześniej, no to Władek postawił kryminał na głowie po prostu, bo po pierwsze zaczęło się od tego, że skończyły się apele, że skończyło się wykładanie kostki. Zaczęła się walka o wszystko, czyli o cywilne ciuchy, o dłuższe spacery, o łaźnie, no w ogóle walka o status więźnia politycznego i tak dalej, i tak dalej. W ogóle zaczęliśmy o wszystko walczyć, no, coś się zaczęło dziać. No i tam tych awantur było dość sporo. Pierwsza taka dość duża była na spacerniku, jak żeśmy chcieli wykopać bramkę, bo myśmy chodzili taką tygrysową, a w środku było boisko do siatkówki, gdzie można ławki, gdzie można było usiąść i tak dalej. I oni, to było zamknięte, no i myśmy to chcieli rozwalić. To była taka pierwsza nasza dość ostra akcja i tam Atanda nas wtedy stamtąd wyjmowała po jednym. Tam kilkunastu funkcjonariuszy wtargnęło i to była nasza jedna akcja, a największa taka zadyma to była w momencie, kiedy kiedyś wykopałem kratę w oknie. Była taka sytuacja, że tam do nas przychodzili różni ludzie po grypsy pod okna i tam te grypsy żeśmy strzelali z takiej dziurawki, więc klawisze wpadli na pomysł, że nam założą blindy, czyli blendy czy blindy, a obok pod celą było trzech chłopaków z Warszawy i od nich chyba chcieli zacząć, ponieważ budowali tam rusztowanie po to, żeby im to okno zasłonić całkowicie od strony ulicy.
Mhm. Mhm.
No i ja widzę też, że się kroi to, że nam okno będą chcieli zablindować.
Ale panie Marku, zaraz do tego wrócimy. Proszę powiedzieć, kiedy pan był osadzony i za co? Za co pana? No bo rozumiem, że musiał być jakiś proces, w którym pan został skazany, prawda?
Tak, ja byłem w ogóle jako żołnierz zasadniczej służby wojskowej skazany.
Aha. A za co?
Tak, my tam
Dezercja?
Nie, to było publiczne lżenie i wyszydzanie tam niby Sejmu i tak dalej, tak dalej.
Aha.
Nie pamiętam, to był artykuł 200 chyba 70. Miałem jeszcze tam niby zarzut, z którego miał 274, to było chyba coś, że godzę w sojusz polsko-radziecki, coś tak, no jakieś tam bzdury po prostu, bo uczyłem młodych takich wiosennych.
No dobrze, ale jak się pan w tym wojsku znalazł?
Normalnie powołali mnie i poszedłem do wojska.
Ale to przed czy w trakcie stanu wojennego? W którym momencie?
Nie, to był rok 84 chyba, jak poszedłem.
Czyli po stanie wojennym. Mhm.
Tak, po stanie wojennym. No i tam była raz taka sytuacja, że znaleziono u mnie w szafce bibułę, bo tam mi chłopaki albo przewozili bibułę, albo mi wysyłali, bo wtedy jeszcze nie przeglądali korespondencji.
Mhm.
No i się zaczęło się polowanie na mnie. No a oficjalnie już zacząłem, jak się dowiedziałem, że zamordowano księdza Popiełuszkę, to już wtedy wyłączałem nawet w świętą godzinę dziennik telewizyjny, który żołnierze musieli oglądać i albo komentowałem to w sposób dość brutalny.
Mhm. Mhm.
I to już zacząłem oficjalnie pluć na władzę w momencie, kiedy wyszła właśnie wiadomość, że ksiądz Jerzy został zamordowany.
Czyli rozumiem, że pan stanął przed sądem wojskowym
Tak.
i rozumiem, że to nie była jakaś skomplikowana sprawa, żeby pana skazać.
Nie. To była prosta sprawa. Czy tam... Pamiętam tylko, że już na początku miałem jakiegoś doradcę dziwnego w celi,
Mhm.
który był przez jeden dzień ze mną. Sceptycznie, niby zabrany gdzieś z ulicy, prawdopodobnie był to współpracownik, który miał mnie rozpracowywać i mi tam podpowiadał, co jak robić.
Aha.
<laughs> Między innymi napisałem wtedy list jakiś tam do któregoś, nie pamiętam, z księży, do Jankowskiego chyba w ogóle.
Aha.
I oni potem ten list wykorzystali na sądzie przeciwko mnie, także to...
Aha.
No to w sądzie nie miałem szans, tym bardziej, że jak mówię, no, na kompanii był człowiek, który się coś późno znalazł, jak już zacząłem i ewidentnie był po to, żeby mnie rozpracować na 100%. Także. Potem kilku świadków było żołnierzy, którzy byli zagrożeni jakąś tam dosługą.
No dobrze.
Wtedy się jakąś tam dosługę nieraz dostawało.
Mhm.
No, z tego, co się dowiedziałem, właśnie w zamian za to, że zeznawali przeciwko mnie, zostali wcześniej wypuszczeni z wojska.
Mhm.